Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj
Widać pewny siebie chyba, pewny swojej wygranej.
Te ruchy i te, ten fizis kogoś mi przypominają, ale to pewnie Państwo zgadniecie.
sprzedaję nasze skiny i będą bitwy dwa na dwa. Ja zapominam o tych bitwach dwa na dwa, dawno znowu ich nie było. Wybierzemy sobie jakiegoś konkretnego sojusznika, no i polecimy, mam nadzieję, na grubasie.
Można na czacie otworzyć ankietę, kogo przypomina w tym momencie Jagiel, ale proszę śmiało pisać.
Ale zanim to, no to oczywiście wspomnę o konkursach, gdzie dzisiaj zeszły dwa skiny.
Jest i Tomasz Bezrąk tutaj.
Gratulacje tutaj dla Dachy.
Wypatruje talentu.
I gratulacje, o nie, ten nawet wczoraj zszedł.
Witamy, Tomku, witamy. Są talenty, prezesie, są talenty.
I gratulacje dla Laka. I dziękuję oczywiście, że wpłacaliście z moim kodem. Zostały cztery najdroższe kosy za wpłatę z kodem adiksoon przez dwa O jeszcze.
Werdykt.
Dodatkowo również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina. Żeby wziąć udział na niego, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, stawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek. A jeśli mnie lubicie i chcecie
Adam!
O kurczę, moi drodzy, takim jakim się mogę się dziwić, mogę się dziwić, no i co?
wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa O, gdzie dostajecie darmowe cztery złote oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich.
Dużo błędów, jakby może być jeszcze pretensje Arkadiusz,
Jak lew.
No to co? Zobaczmy, co dzisiaj będzie na bitwach się działo.
Natomiast ostatecznie wygrywa jego rywal Adam Filipski.
Dzisiaj sojusznik, który nam, mam nadzieję, pomoże, a nie utrudni. Zaraz sobie sojusznika wybierzemy, tylko na samym wstępie stwórzmy jakąś bitwę.
ale pewny siebie był Jagiel. Myślał, że to on chyba e, zwycięży ten pojedynek.
Skrzynki tak do trzystu złotych bym tutaj wziął sobie, tak na rozpoczęcie tego odcinka.
No cóż, tak czasami bywa.
Niech będą tutaj, o, takie pierwsze z brzegu, o, pierwsze z brzegu, dwadzieścia skrzyneczek, jest tutaj co oglądać, zespołowa
To sędziowie podejmują ostateczne decyzje jeszcze tutaj najważniejsze, czyli selfie. Tutaj widzimy
Tak, tak.
tutaj gra, stwórz bitwę.
fragmenty i werdykt, zwycięstwo Adama Filipskiego, a Arkadiusz Pan Pawłowski zapowiada kolejnych zawodników.
A terroryści weźmy na początek. Terrorystów weźmy. O, widzę awatarki się tutaj też botów pozmieniały. Isamu ma za duży procent win ratio. Więc...
Panie i panowie, przywitajmy kolejnego wojownika.
Kurwa, nawet mamy oponenta. Biały Czak.
A będzie nim
Dobra, walimy się z białym czakiem.
Dawid Tomczyk Tomczolidow!
Zobacz. Proszę bardzo, nitro, nitrozyniak. Nitrozyniak od razu z koroną. Jest A V P. siedemset siedem złotych. No dobra, będzie. Będzie tutaj wariacik mi... Jezu, nitro!
No moi drodzy, walka numer dziewięć, już w stronę niebieskiego narożnika zmierza Dawid, Dawid Tom.
Nie no, do, to chyba był jednak dobry wybór z tym nitro. Jest kolejna para rękawiczek. No ciągnie nas tutaj zdecydowanie. Ale oni też jakiś tutaj do tragicznych...
Tak, Dawid już jest w objęciach Katmana.
O, trzecia korona! Korona na bransolecie i kolejne rękawiczki. Kurwa, przez to, że on te minki wysyła, to ja nie widzę totalnie, co on dropi.
Dawid Tomczyk, Tomczolino.
I teraz wydropił koronę. Można go jakoś zmutować?
Jestem ciekawy każdego z tych nowych zawodników.
Można go zmutować. Będzie wysyłał ten...
Kto tak naprawdę tutaj ma szansę na przebicie się?
O, chyba się... Nie, jednak nie. No nie ma tu limitu na te emotki?
Czy będą decydowały tylko i wyłącznie umiejętności, czy tylko będzie decydowała cała medialna sfera?
Ja pierdolę, co jest? No nic, no to poglądamy sobie emotki zamiast skinów tutaj naszego oponenta.
Z racji tego, że jesteśmy we Freak Fightach już, Paweł Jóźwiak kiedyś mówił jakby we wcześniejszej, podczas konferencji, walka walką, walka jest ważna i to wiadomo da złoty bilet do Prime.
Jest tu więcej emotek? O, jest. O. Tak mu pokażę, tak mu pokażę. O, tu dwa skiny, fanfary, dwa, ale nie jakieś mega, mega konkretne.
Jednak nie tylko to jest najważniejsze, bardzo ważne jest to, jak pokażemy się na konferencjach.
No i powiem wam, że bitwa dosyć ciekawa.
Czy jesteśmy barwnymi ptakami, Którzy po prostu pokocha publika, czy też jesteśmy po prostu osobami, które są jednym z wielu.
No nie mamy jeszcze aż tak Ogromnego prowadzenia. W szczególności, że na tych bitwach dwa na dwa trzeba pamiętać. Oponenci trafią dwie korony i łatwo im tutaj nadrobić właśnie takie większe straty.
E, no to będzie miało duże wrażenie, czy jesteśmy po prostu osobami barwnymi, czy nie, no ale to, jak się pokażemy w, w oktagonie, też na pewno będzie miało e, znaczenie.
To zdecydowanie bardzo łatwo, jeszcze tym bardziej, że takie skrzynki tutaj są. Więc tu jeszcze nie jest też zapewniona wygrana.
Panie i panowie, tutaj mamy niestandardową sytuację, ponieważ przeciwnik Dawida, czyli Olek Mikser Tretiakow, nie został dopuszczony do walki.
Przydałoby się, żebyśmy tu zwiększali te nasze prowadzenie. Ale widzę, że zwiększamy. Małymi kroczkami jest coraz więcej tego tak naprawdę. Ładnie, teraz famasik tutaj dla mnie, ale brak koron.
Co następuje w związku z tym?
Tej eventowej to naprawdę te korony się sypały, a tutaj z tych reszty co dodałem, no to niestety, no to teraz biały czaki
Dawid może się cieszyć złotym losem, przechodzisz dalej do kolejnej rundy. Panie i panowie, tak bywa!
No cóż, moi drodzy, zdrowie najważniejsze.
trafi. O, o.
Widocznie medycy mieli ku temu ważne powody, by nie dopuścić
Dawid
Nie gadaj, nie gadaj ty.
zawodnika.
Tomczyk to Tolido!
No nie gadaj.
No i może cieszyć się tym, że Dawid Tomczyk, że do kolejnej rundy wyjdzie świeży, wyjdzie wypoczęty.
Nie. Serio? Ze skrzynki za dwieście...
Pytanie tylko, czy to wystarczy?
Jestem ciekawy, co stało się z mikserem, bo Olek Tretiakow to był właśnie przeciwnik e, Dawida Tomczyka.
On leciał na borrow jeszcze, dziewięćdziesiąt procent, wygrał siedemset sześćdziesiąt złotych.
No i coś musiało się poważnego wydarzyć.
No, to była najkrótsza walka dzisiaj, ale przed nami wielkie emocje.
Ja pierdolę.
Szczególnie, że osoba, która w tym momencie wejdzie do klatki, już wielkie emocje wywołała.
To jest grane.
Panie i panowie, przed wami
Ale sobie chłop zgarnął, ale sobie tutaj chłop zgarnął. To pierwsza bitwa. Wiecie co, odpuszczę te wszystkie skrzynki, odpuszczę. Im już dam spokój, nie? Zdecydowanie. Złe wrażenie dzisiaj, złe wrażenie. Dobra, zejdźmy sobie do tych. Eee, I tak, weźmy turbulencję. Weźmy Chinatowna. Arkanę.
No i proszę Państwa, Bosman zbliża się do oktagonu, a więc musi pozbyć się swojego charakterystycznego atrybutu, czyli żółtego kasku roboczego, który chroni jego głowę przed różnymi nieprzewidzianymi sytuacjami, ale te sytuacje w oktagonie chyba będą przewidziane.
Coś takiego. Kolejna bitwa zespołowa, czterech graczy, znowu dwadzieścia skrzynek. No troszeczkę przygasa mnie tamta bitwa, nienawidzę czegoś takiego, nie? Ale co zrobisz? Kurwa, ile on miał w ogóle tam procent na to, żeby to w ogóle siadło? To to jest chore. dwieście złotych skrzynka i trafił najdroższego skina.
<laughs> Będą, ale a propos tego, co powiedziałeś wcześniej, czy ważna jest tylko walka, czy ważny jest ten y, charakter, to co pokazujemy na, na konferencjach?
I uratował bitwę, i uratował bitwę, jest korona. To co z tej korony? Też skrzynka za dwieście dwadzieścia. Czy będzie kosa? Nie.
No i myślę, że to jest jedna z barwniejszych postaci konferencji, ogólnie jedna z barwniejszych postaci, która e, widzom przypadła do gustu, jego charakterystyczny kask, e, osobowość.
O kurwa, ale też drogi skin, tysiąc dwieście złotych. E no. Ej, też nie ma tragedii. Jak na skrzynkę za dwieście. Ale tu nope coś trafia, też na koronce.
No zobaczymy teraz, co pokaże w oktagonie.
Zobaczymy, co to będzie.
Tak, zdecydowanie Bosman tutaj wyróżnia się pośród uczestników.
Będzie droższe od mojego? No podobno cenowo, podobno.
Chce zaistnieć, chce zabłysnąć i nie ma w tym nic złego, bo takie są freak fighty.
Ale i tak przez to, że o jeszcze Basi trafił dobrego skina, to wychodzą znowu na prowadzenie.
Chcemy się przebić, musimy coś zaproponować ekstra i dokładnie Bosman chce coś zaproponować ekstra.
No i znowu jesteśmy zagrożeni. Nitro tutaj niestety ciągnie nas, ciągnie w dół tym razem. sto siedemdziesiąt dwa złote.
Natomiast jestem ciekawy, jego umiejętności.
My A z korony?
On był u trenera Mirosława Oknińskiego, którego pozdrawiamy serdecznie, bo pewnie i tak ogląda nasze wydarzenie dzisiaj.
tysiąc złotych znowu, ty. Ej, nie są tutaj złe z, z tej skrzynki te korony. Naprawdę lecą konkretnie, ale no gdy, jak nitro nie zacznie tutaj też trafiać, no to będzie ciężko.
No a teraz chyba troszkę zmontował sobie nowy skład i zobaczymy, jak będzie wyglądał w starciach kickbokserskich, bo trener Okniński zajmował się z nim pod kątem M M A.
Ja tutaj nie wiem, czy tam pociągnę. Postaram się, mam nadzieję, postaram się. Kurczę, ale oni widzę na zmianę, oni na zmianę i to jest właśnie zespołowa gra na dwa na dwa.
Tylko pytanie, czy trenował coś wcześniej, czy tylko po prostu pojawił się, załóżmy, miesiąc wcześniej na treningach, żeby się przygotować pod całą galę.
Raz Bati, raz Nobi mają podobną sumę.
No trzeba przyznać, że warunki fizyczne dosyć spore i mocne.
Tutaj niestety nitro sześćset czterdzieści jeden złotych. Kurde, no coraz bardziej nam się oddalają.
A jego przeciwnikiem będzie
Jeszcze bardziej i jeszcze bardziej co skina.
Artur Samson
Okej. Mamy tu skrzynki za pięćset złotych. Tak jak powiedziałem, tutaj są dwie osoby. Tutaj dwie osoby mogą nadrobić, to jeszcze nie jest przegrane.
No a naprzeciw Samson.
Pięknie teraz, nie no, ja tutaj tak walczę, że to chuj, nie mogę na tego nitra patrzeć.
Też miałem okazję z Samsonem porozmawiać.
No nitro! No wake up!
Chłopak, który naprawdę chce jeszcze coś pokazać, mimo że ma już trzydziestkę, to zdecydowanie powiedział, że jest gotowy na wyzwania, że nie boi się.
No gdzie ty jesteś, no? Nie wiem, no nie da rady. Nie da rady. Może? Nie da rady, widzowie.
O ile się nie mylę, to jeden z najwyższych zawodników.
Nie da rady. Ciągnie nas w dół, no nic nie trafia, nic nie trafia.
E, nie, powiedz mi proszę, czy śledziłeś może jego karierę, czy ten Samson miał jakieś walki na koncie?
Ma te trzy koła, ale to... To jest nic.
Nie,
No i ostatnia
E,
z tego co mi mówił, to, to jako takich walk nie miał, natomiast, e, natomiast e, gdzieś tam wrócił do treningów, miał jakieś epizody wcześniej, przynajmniej tak mówił podczas rozmowy.
skrzynia. Dwie korony? Ta, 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 dwie korony. Dwie korony. Dobra, widzowie. Mamy darmowe skiny, yy, darmowe skrzynki, prawda?
znaczy miałem o, o, okazję oglądać konferencję, oglądać konferencję Short Prime M M A.
Mamy. Otwieram od Challengera.
No jest to jedna ze spokojniejszych osób na, na konferencjach.
Challenger.
No, taki spokojny, poukładany, poukładany koleś.
Jeszcze jedna bitwa dzisiaj będzie. Oj, szkoda, że nie Poseidon, ale no co zrobić, lecimy dalej.
Tak jak mówiłeś, warunki fizyczne bardzo wysokie, jest to bardzo niewygodne.
Legenda.
Zawsze te, często trafiałem na wyższych od siebie, jest to bardzo niewygodne.
Proszę, proszę, dawaj legenda. I z tej ostatniej, nie, z tej ostatniej, tu musi coś dupnąć.
Dlatego zobaczymy, czy Bossman skróci dystans i umiejętnie wykorzysta
Tu musi coś dupnąć. Dawaj Dopplera. No.
jego warunki. No, czy będzie miał problem z dostarciem i przebicie się przez długie ręce
O. No i dało Dopplera. Chciałem
No,
Samsona.
Dopplera, no i mam Dopplera. A nie, to Marble Fade?
Bosman jest bardzo mocno zbudowany.
Ale, ale widzę wariacik, już nie może się doczekać.
Nie, no chyba im się pomyliły nazwy.
Wleci pewno od pierwszej sekundy, od pierwszego gongu.
To nie jest Marble Fade, to jest Doppler.
Tak, pokazał tutaj charakterystyczny gest.
Prawda? A może jest to Marble Fade? Nie wiem. Nie wiem, w każdym bądź razie mamy jeszcze na jedną bitwę.
O ile się nie mylę, to baza, bo
Tylko już to nie będzie bitwa dwa na dwa, tylko ja sobie już sam poradzę, wiecie? Ja jednak stwierdzam, że ja chyba wolę sam sobie tutaj poradzić.
baza Samsona to był boks, ale na razie ten boks.
Ale jakie uniki, odchyłka, jaki to jest tak zwany head movement.
I taka oto bitwa na czterech również, na cztery osoby.
No powiem szczerze, Bossman.
O!
I zapraszam do tańca, zapraszam do tańca.
Mamy pierwszy knockdown.
Pierwszy knockdown.
Ani jednej dzisiaj bitwy na odcinku, nie?
Zastanawia się Samson, co robić dalej.
Ani fucking jednej bitwy.
Chyba z tym boksem nie było do końca tak dobrze w ostatnim czasie.
O proszę, mamy dwie korony, tylko Jorgo też trafia.
Czy słyszałeś?
A on tutaj ma dosyć też większe prowadzenie.
Sędzia, uspokoisz się.
Ale tu na tej skrzynce eventowej zauważyłem często te korony.
Elektryczny zawodnik, nie ma co. Trzeba przyznać.
Zobaczymy, jak będzie teraz. Znowu ten Jorgo ze mną.
Tak, no trzeba uważać, żeby nie zostać zdyskwalifikowanym.
Jorgo, zostaw mnie.
O, już troszeczkę ze strony Samsona taka, no nie, nie żeby powiedzieć niechęć, ale już, już lekko się poddał.
Jorgo, zostaw mnie. Jeszcze droższą A W P trafił. No ma prowadzenie większe. Ja pierdolę, trzy korony pod rząd. No przecież to trzeba być się w czepku urodzić, nie?
Jest to bardzo, bardzo ważna rzecz, no i
W czepku trzeba się urodzić, żeby coś takiego odjebać.
No pamiętajmy, trzy, trzecie liczenie wyklucza z walki, więc musimy
tak, tak, tak.
Matko bosko, no dawaj.
tutaj, musi zewrzeć się Samson w sobie.
Musimy nadrobić tego Jorga. Jak na razie, no jesteśmy na drugim miejscu.
Ach, była próba jeszcze.
Mamy szansę jeszcze to wygrać. Sporo skrzyń.
Jest próba trafienia, jest pod siatką.
Sporo skrzyń. Dwie korony
Oj!
O, i to się początek końca.
potrzebujemy.
Mamy
O!
Jedną na rozhulanie i drugą na
trzecie liczenie, tak więc koniec.
Trzecie liczenie, koniec, knockdown.
przegonienie. A Jorgo musi tam siedzieć i nic nie trafiać.
No i mamy tutaj Bossman, no moi drodzy, na konferencjach dowozi, podczas walki też tutaj pokazuje <laughs> charakter.
Jorgo w ogóle, jaka nazwa, Jorgo. Chyba to, chyba, chyba Giorgio się wzorował z TikToka.
Samson wylądował koło nas, ale już chyba będzie to zatrzymanie przez Piotra Michalaka.
Wariacik skrzynkowy. Na sto procent.
Zaraz zobaczymy.
Kurde, no nie ma koron. Taka seryjka była.
Ale myślę, że tak, zdecydowanie
O, ale rękawiczki. Dobrze, to nie korona, ale to jest dobry drop.
No cóż mogę powiedzieć, no ciekawa walka, elektryczna walka, dużo się działo od strony Bossmana, widać tutaj naładowany zawodnik.
Kurde, poker trafił, ale dobra, poker nam nie jest groźny raczej. Nie jest straszny. Yy, no, okej. I jeszcze takie nawet niedrogie rękawiczki trafił, więc...
Chce tutaj zaszaleć, chce tu się pokazać, chce dowodnić, no pokazuje i no pokazuje swoje pięć minut, no wykorzystuje te swoje pięć minut.
O matko, dobra, Jorgo teraz drugą koronę, no to już się oddalił. Teraz to już będzie naprawdę bardzo ciężko.
postraszył konkurencję.
Teraz to już będzie naprawdę bardzo ciężko, a zostało też bardzo mało. O matko, no nie, no nie da rady.
Postraszył konkurencję i głodny jest walki dalej.
No chłopaczyna tutaj ani jednej bitwy dzisiaj, widzowie.
Proszę bardzo, to jego chwila, no wielka chwila, pierwsza wygrana.
Ani jednej bitwy. Dobrze, że mamy te darmowe skrzynki codziennie otworzyć. I czekajcie, może tu może jakiś naprawdę mega drogi skin teraz wyleci.
Samson niestety wylądował na deskach trzykrotnie i to musiało się
A W P za ile?
Krotnie, no tak, tak.
skończyć
sześćset.
No ale
przerwaniem walki.
Dwie korony. Dawaj, teraz korona. Ciężko, ciężko, ciężko.
no kolejna osoba, która tutaj może, może namieszać.
Drugie miejsce. Na underdogu też by nie siadło. No niestety nie zawsze widzowie się wygrywa, no, w szczególności na bitwach.
Ależ mocno zbudowany jest Bossman.
Zapraszam do werdyktu.
Kończymy to dzisiaj.
No i teraz już tylko formalność.
Ani fucking jednej bitwy. Mam was na
Zapraszamy.